Przedstawiamy maszynę do składania papieru Gera do rysunków wielkoformatowych. Ta maszyna złoży Twoje projekty wydrukowane w formacie A0 w mały format A4 w ciągu zaledwie kilku sekund. Maszyna łączy w sobie obcinarkę przydatną do przycinania kopii, gdy ich wymiary nie odpowiadają szerokości rolki papieru oraz elektryczną falcerkę. Dopasuj kopię do wydrukowanych wskazówek na ploterze, a w ciągu kilku sekund kopia będzie przycięta i gotowa do złożenia. Profil boczny krajarki został zaprojektowany tak, aby ułatwić przycinanie bardzo długich egzemplarzy o szerokości 120 cm. Krajarka jest wyposażona w prowadnice umożliwiające ruch boczny, co zapewnia łatwy dostęp do maszyny składającej. Zwróć uwagę na układ korbowy, zaprojektowany tak, aby podnosić lub opuszczać nóż i stół oraz łatwo dostosowywać się do wzrostu każdego operatora. Falcerka wyposażona jest w ekran dotykowy z trzema najczęściej używanymi programami. Gera oferuje operatorowi możliwość modyfikacji pierwszego złożenia aż do 420 mm. Zmień rozmiar krawędzi oprawy do 50 mm i zmień rozmiar drugiej zakładki, co zmniejszy szerokość arkusza do 305. Godną uwagi cechą jest jakość składania z dokładnością do 10 mm, która umożliwia produkcję dobrze wyrównanych, sprasowanych i precyzyjnych fałd. Wszystko to dzięki naszemu wieloletniemu doświadczeniu w projektowaniu maszyn składujących, które są bezobsługowe. Cechy te wynikają z precyzyjnej mechaniki i bardzo wysokiej jakości komponentów, które od zawsze wyróżniają wszystkie maszyny składane Gera, które projektuje, buduje, sprzedaje i pomaga na całym świecie. Funkcje premium, takie jak możliwość składania bardzo długich arkuszy, przydatne dla przedsiębiorstw produkcyjnych, inżynieryjnych, telefonicznych, energetycznych i transportowych. Prędkość składania maszyny można regulować do 22 metrów minutę, co ułatwia wprowadzenie kopii nawet mniej doświadczonemu operatorowi. Istnieje wiele innych unikalnych cech naszych maszyn. Wypełnij formularz na dole strony i uzyskaj informacje oraz ceny. Kupując bezpośrednio u nas, unikniesz płacenia za dwie przesyłki i technika, który zmontuje produkt, ponieważ nasza składarka dociera do Ciebie w stanie całkowicie zmontowanym, a Ty zawsze będziesz mieć wykwalifikowaną pomoc w swoim języku. Zdalnie z serwisu Gera. Odwiedź naszą stronę internetową i kanał YouTube.